Dobra, no i tak, miałem nagrać to tydzień temu i nagrałem, ale byłem mało energetyczny. Tak, mało energoli wypiłem. Nie mogę gadać, cały czas mi ktoś inny gada nad uchem i mi bardzo trudno to przychodzi. W ogóle ostatnio i tak nie gadałem. Dlaczego mnie oglądacie? Dlaczego mnie ktokolwiek ogląda?
Panie, nie możemy ich dopuścić do zbiorników!
A już są w bazie.
Na zewnętrznych barykadach! Przebijają się przez wewnętrzne barykady!
Tak, a ty myślisz, że co ja robię?
Przy jednej z barykad jest spora grupa odmieńców. Użyj ognistego olbrzyma, żeby ich podpalić.
Będę używał tego, co chcę, kiedy chcę i jak chcę.
Przemieszczaj się po bazie, ślizgając się i skacząc.
Dobrze, tato, radzę sobie.
Nie daj im przejść przez barykady! Masz już kilka rodzajów broni. Użyj ich!
Nie, ja chcę używać tylko tego strykta.
Się przez nasze ostatnie barykady!
A, gdzie są? O, przepraszam. No, dobry aim, stary.
Przemieszczaj się po bazie, ślizgając się i skacząc.
Dobrze, tak też robię. Wow, nie przeklinaj na moim kanale, halo. Tak to nie wypada przecież.
Wchodzimy właśnie w ostatni etap gotowania. Odmieńcy oszaleją. <laughs> Przygotuj się na niezły kocioł.
<laughs> Sorry, mało się jak zwykle odzywam. Wow, wiewiór się mało odzywa, kto by się spodziewał, dlaczego musi edytować wideo. Ponieważ nie jest tak fajny jak Tchyrus, czy Tyrus, czy jakkolwiek mu na imię. W ogóle nazwał się Tchyrus, znaczy Tyrus, a ma Tcha, żeby mnie tylko wkurzać. <laughs> On tam miał wpaść w tej cutscence, czy nie? Nie wiem, dlaczego się czuję tak, jakbym w każdym wideo musiał być super zabawny. Nikt mi tego nie każe, nikt mi nawet nie każe nazywać. Nikt mi nie każe nazywać, tak? Nikt mi też nie każe nagrywać. Mimo że się udało mi się wypowiedzieć. Wow, what the fuck? I am Pyro. No weź to podnieś, co? Jakby z <laughs> automatycznego podnoszenia moglibyście zrobić, serio. Lubię to. To jest taki bardziej spokojny po prostu... Jak się nazywa ta gra? Dying Light, właśnie. Ty, Kokong. Kokong. Kokong? Kokong, tak. Nowy przeciwnik Godzilli, Kokong. A, to po prostu, dobra. A tak nie można zdjąć? Nie.
O, overcharge. A, wszystkiego jest 150, serio? Aż tyle, że się tego dali do tej gry? Nie wiem, jak dla mnie bardzo fajna ta gra. W ogóle w pierwszym odcinku, który nie wyszedł z tej gry, zrobiłem swoją postać, żeby pasowała do mnie i jest tak samo bardzo niezabawna jak ja, więc to idealnie pasuje do mnie.
Przynajmniej mi nigdy nie zabraknie naboi.
Coś na temat niebrakowania nigdy ci naboi? Serio? Weź, czemu niektóre podnosisz automatycznie, a niektóre nie? A Invisible Wall? Tak, wracamy przecież do Floyda. Spokojnie. Ale wracamy moim tempem, a nie twoim. Wow, a się was tutaj nabrało. Kurde, nie wiem, dlaczego z jakiegoś powodu mi nagrywanie z tej gry za każdym razem nie wychodzi. Już drugi raz to próbuję nagrywać, jakoś po prostu nie wychodzi. No nic. O. Jesteś bardzo mądry, wiesz? I prawie umarłem. I latam. Incredible.